W 1936 roku zapada decyzja o budowie portu w Wielkiej Wsi, a już w 1938 roku następuje uroczyste otwarcie. Po wojnie na jego bazie powstaje przedsiębiorstwo Szkuner, zaś w 1951 rozpoczyna się budowa stoczni, która jest integralną częścią firmy. Dziś, po latach stagnacji, przywraca się stoczni jej dawne znaczenie.
Chcemy się rozwijać, nie chodzi tylko o tą część połowowo-przetwórczą, ale również tą część stoczniową, która do tej pory służyła rybakom. Chcemy rozszerzyć tą działalność stoczni, aby mogła pozyskiwać też inne zlecenia, nie tylko dotyczące remontów i budowy jednostek, ale również, żeby świadczyła inne usługi stoczniowe. Zainteresowane jest wojsko współpracą z naszą stocznią. My oczywiście ubiegamy się o koncesję po to, abyśmy mogli bezpośrednio sami startować w ofertach, w przetargach publicznych i sami zdobywać zlecenia bezpośrednio na stocznię.
Mnogość kutrów przy nabrzeżach stoczniowych świadczy o tym, że klientów zaczyna przybywać.
Po kilku latach poważnego kryzysu, jaki w tej stoczni miał miejsce, brak dofinansowań spowodował, że stocznia jakby się zatrzymała. Dzisiaj stawiamy pierwsze kroki. Rozpoczynamy od poważnych prac kadłubowych. Rozmawiają z nami klienci zagraniczni na temat budowy nowych jednostek, modernizacji, ewentualnie złomowań jednostek.
Wykwalifikowana kadra, nowy sprzęt oraz rozszerzenie oferty sprawia, że Stocznia Szkuner podejmuje się nowych wyzwań.
Prowadzimy prace konserwacyjno-malarskie. Stocznia posiada park maszyn skrawających. Wykonujemy prace modernizacyjne, remontowe na linii wału. Posiadamy własną stolarnię, która jest w stanie wykonać proste prace stolarskie na jednostkach.
Najlepszą oceną jest jak zawsze ocena tych, którzy są jej kontrahentami.
Dlatego żeśmy wybrali tą stocznię, bo fajnie rozwiązana sprawa ze slipami i przede wszystkim dużo miejsca na takie prace właśnie, żeby remont kutra zrobić, który zresztą Szkuner nam opracował. Mi się wydaje, że w przyszłości będzie tutaj dla rybaków jeszcze lepiej. <laughs>
Kontrakty z armatorami prywatnymi, współpraca z innymi stoczniami, znakomite zaplecze i profesjonalna kadra to niepodważalne atuty stoczni Szkuner we Władysławowie.